Ponieważ od momentu wysłania pierwszego zawiadomienia do wspólników możemy liczyć termin, w którym będzie możliwe podjęcie uchwały o przekształceniu. Ponieważ uchwała o przekształceniu nie może być podjęta wcześniej niż miesiąc od wysłania pierwszego zawiadomienia do wspólników spółki. Następnie, po wysłaniu pierwszego zawiadomienia, rekomendowane jest opublikowanie planu przekształcenia na stronie internetowej spółki. Pozwoli to na uniknięcie konieczności udostępniania dokumentów związanych z przekształceniem wspólnikowi w lokalu spółki. Tak więc jest to procedura szybsza w realizacji i też korzystniejsza pod kątem organizacyjnym. Następnie drugie zawiadomienie do wspólników powinno być wysłane 2 tygodnie, nie, w terminie nie krótszym niż 2 tygodnie od wysłania pierwszego zawiadomienia. Kodeks spółek handlowych wymaga, aby wspólnicy danej spółki, która ulega procedurze przekształcenia, byli zawiadomieni dwukrotnie. Tak więc pierwsze zawiadomienie musi być wystosowane nie później niż w terminie miesiąca od podjęcia uchwały, a drugie zawiadomienie może być wysłane dopiero po upływie 2 tygodni od daty wysłania.